K-EX Wyspiarze w tempie błyskawicznym rozprawiają się z terminarzem i prawdopodobnie jako pierwsi osiągną metę wiosennych rozgrywek Ekstraligi. Chodzą słuchy, że równie szybcy w dostarczaniu przesyłek są kurierzy tej firmy, ale to temat na inne opowiadanie. Co innego Sprawni Inaczej. Oni nie są jeszcze nawet na półmetku. Wynik sportowy również nie powala. Jedna wygrana na 6 spotkań wyraźnie wskazuje, że wytransferowany do Eredivisie Mateusz Kucia jest póki co nie do zastąpienia. Nie inaczej było w potyczce z Keksami. Zanim się Misiek Rojewski i spółka obejrzeli, już przegrywali 0-3 i sędzia zarządził przerwę. W drugich 25 minutach było nieco lepiej, bo Sprawni trzykrotnie trafili, ale świetnie dysponowany kapitan Wyspiarzy Łukasz Kurkowski nie pozwolił na więcej, a jego koledzy z pola dołożyli 6 bramek, co dało im pewne zwycięstwo. Jedna z nich padła bezpośrednio z rzutu rożnego, a popularny Bakuś zrobił to tak szybko, że kamera nie zdążyła zarejestrować tego wydarzenia. Za to przed wywiadem Radek umknąć już nie zdołał. Radek Bakuś Bakulski, cześć.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Zapatrzyłeś się w Kazimierza Dejnę, czy piłka ci zeszła z tego rzutu rożnego?
Powiedzmy tak, przypadków w piłce nie ma, <laughs> zażartuję. Nie no, zobaczyłem, że bramkarz wyszedł z bramki, tak udało, spróbowałem, a nuż wejdzie, weszła, także no udało się po prostu.
Gratulacje, 9-3 z zespołem niesłabym, Sprawnie Inaczej. I powiem tak, Kura was poukładał tak w obronie, że powiem do 40 minuty Sprawni mieli pół sytuacji nawet.
No tak, nawet jest dzisiaj dziwnie, bo brakowało nam troszeczkę ludzi, a no tak się udało, dzisiaj fajnie żeśmy przesuwali w tej obronie. Tym bardziej, że Sprawni to jest zespół, w którym się naprawdę bardzo ciężko gra. Wynik, powiem szczerze, że jakoś nie odzwierciedla tego, co się działo na boisko. A no teraz mamy takiego nowego chłopaka, no wszystko tam czyści z tyłu. Tym bardziej, że Bartek teraz jest połamany, nie ma jak grać. Próbowaliśmy tą dziurę zatkać w jakiś sposób, udało się, chociaż w taki sposób, że udało się tylko 3 bramki stracić.
No i teraz ten wasz system, granie dwóch meczów pod rząd. Raz to się sprawdza, raz nie. No musicie mieć mega kondycję.
Powiedzmy, że sytuacja nas zmusza, nasza zespołowa czy kapitana, już nie drążmy w szczegóły, ale po prostu może z braku czasu prywatnego, o tak, my przychodzimy się bawić. Jak wygramy 2 mecze, będzie świetnie, jak przegramy jeden, będziemy nie do końca szczęśliwi, jak przegramy 2, tragedia, ale przychodzimy się bawić, także to jest najważniejsze, żeby tutaj bawić się.
Za chwilę Kocur z Aztę Kohortą, jest wyzwanie, bo to świetny zespół. Nie tylko Kocur, no mecz również.
Nie boimy się. Nie boimy się wyzwań. Przychodzimy tutaj zawsze po 3 punkty, jak się uda, to będzie fajnie, tym bardziej jak wygramy taką zabawę, co jest przyjemne, myślę tutaj dla nas wszystkich, ten kocur właśnie. Obyśmy to wygrali, a jak nie wygramy, to trudno, ale na pewno wyjdziemy i damy z siebie wszystko.
I jeszcze mundial, bo wasi przeciwnicy chyba zapatrzyli się w zespół Argentyny, nowe koszulki. No sprawnie inaczej.
Aha, sprawnie inaczej.
Wam nie pomogło im to w meczu z wami. To powiedz, za kim masz faworyta na mundialu?
No ja bym bardzo chciał, żeby wygrała Polska, <laughs> ale chyba mój faworyt nie wygra.
Polska.
A jak nie, to chyba Argentyna. Chyba jednak Argentyna.
Był to bardzo pracowity wieczór dla wyspiarzy, bowiem tuż po spotkaniu rozegrali turniej trójmiejskiego Kocura, w którym rywalizowali z Aztekohortą. I tu również stanęli na wysokości zadania, pewnie wygrywając z mistrzami, a wynik 53 punkty plasuje ich na wysokiej trzeciej pozycji. Liderem Kocura niezmiennie pozostaje Beniaminek FC Hollywood, który uzbierał aż 60 oczek.
Chcę podarować ci coś wiecznotrwałego. Nasza miłość z drutu i plastiku na każdy sezon. Czy nie wzrusza cię, że one nie zwiędną nigdy? Czy nie rusza cię piękno tej drucianej łodygi? Sztuczne kwiaty są lepsze od tych prawdziwych. Sztuczne kwiaty są lepsze od prawdziwych. Nie mów mi, że to kicz, koneserem sztuki nie jestem. Na zawsze kolor kwiatów tych zapamiętasz wiecznie. Sztuczna miłość jest lepsza od tej prawdziwej. Może trwać wiecznie ta komedia pomyłek, bo sztuczne kwiaty są lepsze od tych prawdziwych. Sztuczne kwiaty są lepsze od prawdziwych. Sztuczne kwiaty.
No co, pozdrawiam całą swoją drużynę, K-EX Wyspiarze i żebyśmy zawsze odnosili 3 punkty w każdym meczu.